Witajcie w wieczornych wiadomościach. Hiszpania i Portugalia wstrząśnięte masowym blackoutem, który sparaliżował funkcjonowanie miast, zakłócił transport, a mieszkańcy zostali pozbawieni dostępu do podstawowych usług i łączności. Zobaczcie szczegóły dramatycznej sytuacji i dowiedzcie się, jakie kroki podejmują władze, by przywrócić normalność. Zaskakujące wieści dotarły do nas w poniedziałkowe popołudnie, wywołując poruszenie na całym świecie. Jak się okazało, w dwóch europejskich krajach doszło do prawie całkowitego odcięcia od dostaw energii elektrycznej, co spowodowało katastrofalny w skutkach blackout. Współczesna cywilizacja opiera się na stabilnym i nieprzerwanym dostępie do energii elektrycznej. To ona jest filarem funkcjonowania dzisiejszych społeczeństw i państw. Bez prądu niemożliwe staje się normalne funkcjonowanie kluczowych instytucji, takich jak szpitale, które polegają na wielu elektrycznych urządzeniach podtrzymujących życie, czy szkoły, które potrzebują energii do prowadzenia zajęć i komunikacji. Przemysł również jest bez niego bezsilny, bowiem produkcja, magazynowanie oraz dystrybucja zależą od działających maszyn i technologii. Co więcej, systemy komunikacji, umożliwiające szybkie i sprawne przesyłanie danych, stają w miejscu bez zasilania. W skrócie, energia elektryczna jest nieodzownym elementem naszego codziennego życia, od prostych czynności, jak oświetlenie pomieszczeń czy ogrzewanie, po te bardziej zaawansowane, jak obsługa transportu publicznego czy dostęp do internetu, innych nowoczesnych technologii. Nawet chwilowa jej utrata prowadzi do natychmiastowego chaosu, paraliżując zarówno życie społeczne, jak i gospodarkę. Awarie sieci i przerwy w dostawach energii są dowodem na to, jak społeczeństwo i gospodarka są zależne od stabilnych źródeł prądu. Dlatego zapewnienie nieprzerwanego i niezawodnego dostępu do elektryczności jest kluczowe dla bezpieczeństwa narodowego i rozwoju każdego kraju. Te surowe lekcje właśnie przyswoiły sobie dwa kraje w Europie. Właśnie w poniedziałkowe popołudnie z obszaru Europy Południowej dotarły do nas alarmujące informacje, które szybko obiegły cały glob. Hiszpania oraz Portugalia, kraje o dobrze rozwiniętej infrastrukturze i znacznych zasobach, doznały zmasowanych przerw w dostawie prądu. Incydenty te rozpoczęły się około godziny 12:30 i wywołują szeroki odzew w mediach społecznościowych, gdzie mieszkańcy dzielą się swoimi doświadczeniami i informacjami na temat tego kryzysu. Problemy te dotknęły wiele kluczowych miast, w tym Madryt, Lizbonę, Walencję, Barcelonę, Sewillę oraz Pampelunę, wywołując zakłócenia w codziennym funkcjonowaniu społeczeństw. Potężny blackout dotknął niemal całą Hiszpanię oraz Portugalię i rozszerzył się na kilka innych krajów, wprowadzając chaos w codzienne życie mieszkańców. Zatrzymane pociągi, nieczynne metro, sklepy zmuszone do eksmitowania klientów na ulicę, a także taksówki i autobusy wyłączone z ruchu z powodu przestojów sygnalizacji świetlnej, takie obrazki stały się rzeczywistością dla wielu osób w tych krajach.
Zakres awarii elektrycznej okazał się znacznie poważniejszy, niż to przewidywano na początku. Rozległe obszary Hiszpanii i Portugalii zostały niespodziewanie pozbawione zasilania, co błyskawicznie doprowadziło do załamania się sieci komórkowych. Mieszkańcy różnych miast, pozbawieni środków komunikacji, stanęli w obliczu brakujących informacji oraz podstawowych usług, co natychmiast wywołało dezorientację oraz niepokój społeczny. W największych metropoliach sytuacja była szczególnie dramatyczna. Przykładowo, na niektórych lotniskach zapanował zastój, uniemożliwiając wejścia na pokład samolotów. Również systemy metra zamarły, potęgując chaos na powierzchni. Ulice miast zostały całkowicie zakorkowane, gdyż sygnalizacja uliczna przestała działać, co w konsekwencji doprowadziło do powstawania ogromnych zatorów drogowych i licznych drobnych kolizji. Urzędy, sklepy oraz szpitale natychmiast musiały przełączyć się na rezerwowe źródła zasilania, by zapewnić minimum funkcjonowania. Dodatkowo, w wielu miastach, aby usprawnić sytuację, policja skierowała patrole do kontrolowania ruchu ulicznego w najbardziej newralgicznych miejscach. Sytuacja taka jak blackout w Walencji i Barcelonie sparaliżowała metra, unieruchamiając całkowicie komunikację miejską. W stolicy Katalonii setki osób zostały uwięzione w wagonach, ponieważ ochrona zamknęła wejścia do stacji, zapobiegając wypełnieniu się ich przez kolejne tłumy ludzi. Wielu pasażerów musiało cierpliwie czekać na wznowienie dostaw energii, co podkreśliło, jak bardzo infrastruktura miejska polega na stałym dostępie do zasilania. Zgodnie z doniesieniami dziennika El País, szpitale w hiszpańskiej Barcelonie oraz lokalne Centrum Powiadamiania Ratunkowego 112 są zmuszone do korzystania z własnych generatorów prądu, aby utrzymać działalność. Jest to sytuacja wynikająca z szeroko zakrojonego problemu z dostawą energii elektrycznej. Hiszpańskie służby wystosowały gorący apel, by dzwoniono na numer ratunkowy 112 wyłącznie w sytuacjach skrajnie naglących i wymagających natychmiastowej interwencji. Numery alarmowe, takie jak Straży Pożarnej oraz zespołów ratunkowych, funkcjonują obecnie bez zakłóceń, komunikując się ze swoimi bazami w standardowym trybie, mimo utrudnień związanych z dostawami energii elektrycznej w regionie. Tego rodzaju blokada dostaw prądu, czyli tak zwany blackout, jest wydarzeniem, które zszokowało świat zainteresowany infrastrukturą i bezpieczeństwem energetycznym. Zjawisko to wyraźnie unaoczniło, jak bardzo współczesne społeczności uzależnione są od stabilnego i nieprzerwanego dostępu do energii elektrycznej, która jest absolutnie kluczowa dla funkcjonowania wszystkich aspektów życia codziennego. Przerwa w dostawach energii nie tylko osłabiła miejską infrastrukturę, ale również spowodowała kryzys w systemach komunikacyjnych, paraliżując niektóre rejony miasta. Po zaistnieniu takiej sytuacji, odpowiednie służby, zarówno ratunkowe, jak i te odpowiedzialne za energetykę oraz telekomunikacje, natychmiast przystąpiły do intensywnej pracy nad rozwiązaniem problemu. Ich głównym celem jest jak najszybsze przywrócenie normalnego funkcjonowania miasta, choć operacja taka może potrwać wiele godzin. Wciąż nie ustalono dokładnych przyczyn tej rozległej awarii, jednak już teraz stanowi ona poważne ostrzeżenie dla innych krajów. Wydarzenia te podkreślają znaczenie posiadania odpowiednich zabezpieczeń i strategii na wypadek tego typu kryzysów, które mogą zagrozić krytycznej infrastrukturze każdego państwa.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.